Znajdujemy się w Olsztynie, w Centrum Innowacyjności, na Warmińsko-Mazurskich Laurach Mlecznych, podsumowujących wyniki hodowlane za 2021 rok. Wyróżniamy najlepszych hodowców na Warmii i Mazurach w pięknej sali, przy zaproszonych znakomitych gościach. Także chcemy w ten sposób docenić ich zaangażowanie i pracę na rzecz hodowli Warmii i Mazur. Są to najlepsi z najlepszych.
Damian Pawłyk, wraz z rodzicami prowadzimy gospodarstwo rolne w miejscowości Stegny w powiecie elbląskim. Dzisiaj znajdujemy się w Olsztynie na Mlecznych Laurach. Jest to bardzo fajne spotkanie, ponieważ wspólnie z hodowcami możemy wymienić się swoimi doświadczeniami na temat żywienia bydła, genetyki oraz codziennych prac w gospodarstwach. Takie spotkania są dla nas bardzo cenne i myślę, że takich spotkań powinno być jeszcze więcej organizowanych i miło mi jest bardzo, że mogę tutaj dzisiaj być razem z Państwem.
Dopowiem też, udało nam się w ubiegłym roku rozpocząć współpracę, może inaczej, poszerzyć współpracę z mleczarniami, gdzie z niektórymi już współpracujemy ponad rok, cenimy, chwalimy sobie tę współpracę. Myślę, że mleczarnie też tak samo spojrzały na federację nowym jak gdyby spojrzeniem, gdzie widzą potrzebę i widzą to, co my robimy i jak bardzo to jest przydatne dla przetwórstwa mleczarskiego. Doceniają, współpracują, współorganizują z nami spotkania i hodowlane, spotkania też szkoleniowe. Ostatnio takie spotkania odbyły się w Cieszymowie, w Ciemnoszyjach, w Przerzeczynie. Także te spotkania, które dotyczyło właśnie metody A2A2, która to jest, myślę, że będzie ceniona i potrzebna dla przemysłu mleczarskiego. Jest to produkcja i znalezienie, jak gdyby zdiagnozowanie krówek dających mleko mniej alergizujące, niealergizujące, a myślę, że to jest przyszłość i za takie mleko od takich krów sektor mleczarski myślę, że zapłaci zdecydowanie więcej. Ja chcę powiedzieć, że mleczarnie widzą też potrzebę szkoleń w zakresie podstawowym, dotyczącym chociażby nawet zasad, które dotyczą udoju, somatyki, dotyczą pozyskiwania mleka czystego, zdrowego, w bardzo dobrych parametrach.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Bożena Nyszk. Od piąty rok pełnię obowiązki prezesa Stadniny Koni Liski. Nasze stado zostało wyróżnione za wysoki indeks ekonomiczny. Jestem bardzo zadowolona.
Podczas obchodów Mlecznych Laurów, dnia należącego do najlepszych hodowców, którzy zostali dzisiaj odznaczeni honorowymi pucharami, odznaczeniami.
Uroczystymi tablicami informującymi, że są najlepsi z najlepszych w danej kategorii. Jest nam niezmiernie miło, że było z nami tylu hodowców, których mogliśmy podziękować i wręczyć im odznaczenia za ich ciężką pracę, którą wykonują 365 dni w roku. Jako wiceprezes Związku Warmińsko-Mazurskiego było mi bardzo miło i przyjemnie uczestniczyć w ich święcie, tak? W dniu, w którym zostali docenieni za ich ogromną, ciężką pracę.